Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować czarną porzeczkę w soku własnym. Do przygotowania będziemy potrzebowali czarną porzeczkę oraz słoiki. Tak przygotowaną czarną porzeczkę możemy wykorzystać do przygotowania różnego rodzaju deserów, jogurtów oraz ciast. Brzeg słoiczka dokładnie wycieram i mocno zakręcam wieczko. Tak przygotowane słoiczki pasteryzuję. Przed wstawieniem do garnka sprawdzam, czy są dobrze zakręcone i nie ciekną. Wstawiam je do garnka wyłożonego ściereczką, między sobą oddzielam ściereczką, żeby się nie stykały. Zalewam wodą do wysokości trzech czwartych słoiczka. Garnek stawiam na gazie i pasteryzuję. Gdy woda delikatnie zaczyna się ruszać, zmniejszam płomień i pasteryzuję. Mniejsze słoiczki około dwudziestu pięciu minut, większe około czterdziestu minut. Po pasteryzacji wyjmuję słoiczki, ustawiam na ściereczce do góry dnem i pozostawiam do wystudzenia. Czarne porzeczki są gotowe, można odstawić do spiżarki. Życzę udanych przetworów i smacznego.